Aloha moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z odcinkiem dla mnie najlepszym i bardzo szczęśliwym, ponieważ to jest dla mnie wielkie osiągnięcie na Movie Star Planet, które udało mi się dotychczas wbić. I na początek chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, naprawdę wszystkim. Wszystkim, które mi pomagały w levelu, wszystkim, które dawały mi dripy, piksele, unikaty. Naprawdę dziękuję wam z całego serduszka. Dziękuję osobom, yy, dziękuję wspaniałym osobom, które tu, tu poznałam. Nie, nie odchodzę z Movie Star Planet, spokojnie. Ale jest to dla mnie wielkie osiągnięcie na Movie Star Planet, ponieważ... Nie, nie, przepraszam. Na początek proszę was o zostawienie łapki w górę pod tym filmem, aby doszedł on do jak największej osoby, jak największej ilości osób w internecie. Bardzo mi zależy na tym odcinku. Yy, Zostawcie łapkę w górę, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to proszę cię, kliknij ten czerwony przycisk i zasubskrybuj go i spełnij moje marzenie, czyli wbicie pięćset subskrypcji do końca roku. I napisz jakiś pozytywny komentarz, mordeczko, zostaw jakieś ślady po sobie, bo il, ile nas więcej, tym lepiej. I mam dla was konkursik na czapeczkę taką oto czarną drip. Jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, łapkę w górę i napisać e, jakiś komentarz wraz ze swoim nickiem, ale ma być to jakiś komentarz z nickiem, a nie sam nick bez żadnego komentarza, bo takie komentarze nie mają sensu. Więc zapraszam was do oglądania i mówię wam już, o co chodzi. Może na początek e, napi- napiszę, jeżeli chcecie mi dać jakiś prezent, to, to zachęcam, bo jutro mam urodzinki i chciałabym mieć troszkę tych prezentów do otworzenia, tak jak co roku. Więc napiszę sobie status.
Potrafi dobijać i zabierać tlen. Czas już wygrałeś z potworem, więc kolejna runda to tylko formalność już jest. Ej, masz na kogo liczyć.
Okej, statusik napisany. W takim razie na początek chciałabym bardzo serdecznie pozdrowić osobę o niku Paria, jest to moja najlepsza przyjaciółka Ania. No i dziękuję ci bardzo za wszystko, no jesteś po prostu no super osobką, naprawdę, no ty mi dałaś wsparcie na te M S P, kiedy mają, kiedy miałam już takie momenty załamania, no to ty mi zawsze pomagałaś, więc dziękuję ci bardzo. No i co, napiszmy, że nagrywam. Tak, nagrywam, a nie ngagrywam, ngarywam, <laughs> nagrywam. Więc tak, o, tutaj była osoba Husky, bardzo dziękuję. Tak, co, ba, bardzo, e, dobra, nieważne. Pozdrawiam, Ania. Pozdrawiam osobę o niku Paria. Teraz słowo do osoby o niku Angela jeden dwa trzy sześć pięć cztery siedem osiem dziewięć. Nikt nie wie, o co chodzi, ale powiem szczerze, że przyczyniłaś się do rozwalenia teamu i Nie wiem, czy kiedykolwiek ci wybaczę i tyle ci powiem, bo możesz się starać, możesz robić wszystko, ale ja nie wiem, czy ci kiedykolwiek będę potrafiła wybaczyć rzecz, którą mi zrobiłaś mojej najlepszej przyjaciółce. Więc tak, chodzi o to, kochani, że może przejdźmy do filmu, że mam tutaj jedno osiągnięcie i jakie ono jest? I jest to oczywiście osiągnięcie diamentowe za wydanie dwustu tysięcy diam-, diamonds. I zobaczcie, tutaj jest pięćset tysięcy, a jeżeli kupimy do tego boostera, no to będzie to milion i mi brakuje sześćset siedemnaście tysięcy po prostu. No to będzie takie mega, mega, mega chwila, więc kupuję mu boostera i nagrywam to, żeby po prostu no zrobić takie sobie, wiecie, chillaucik. Więc dobra, kupuję sobie tutaj boosterka, napiszę również w statusie booster. Nagrywam. Mm. Booster. Mm. Booster. Ja bardzo kocham tą piosenkę, bo ogólnie tą piosenkę kamerzysty, bo ona opowiada o tym, jak po prostu ludzie nie doceniają mm, tego kogoś, kto wcześniej nic, nic, nic nie ma, a doceniają tego kogoś, kto teraz coś ma i już chcą być jego większymi przyjaciółmi, no a wcześniej mieli go totalnie w dupie, za przeproszeniem. Więc dobra, i to sobie tutaj i e, aha, w osiągnięcie miałam wejść. No i ogólnie na początek jeszcze chciałabym mm, podziękować wszystkim osobom, które dali mi grafki, czyli siedem grafków, bo zbieram do trzystu. Ariana Grande trzy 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 jeden. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, również odwdzięczam się tutaj do Ciebie grafkiem. A, bo jeszcze miałam dać, e, poczekajcie, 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 bo jeszcze miałam e, pari e, dać e, dripka i się teraz jest pytanie, chcesz inka czy dripka? A, dobra, chcesz inka czy dripka? E, Okej, tutaj Ariana Grande spoko nagrywam. I ogólnie też w dzisiejszym odcinku chciałabym zrobić taki unboxing tego, co, co dostaniecie za dwudziesty siódmy level, bo nie wiem, czy wbiję dwudziesty siódmy czy dwudziesty ósmy, ale na pewno nie wbiję dwudziestego ósmego. Więc no, mogę, a nagrywasz? Tak, nagrywam, Ania. I naprawdę e, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, więc tutaj to jest moja przyjaciółka Ania. Bez, o, moja mama jest aktywna na Movie Star, no w sensie nie, że moja mama z realu, ale wiecie. Um, hejka, mamo, nagrywam. No taka moja mama na M S C, robiliśmy sobie taki gang i tak dalej. O, kto możesz dać? No ale Ania, ja się ciebie coś pytam. Ale dripka czy Inka? Dobra, damy ci Inka. Dobra, dam Inka. Dobra, dam. Bo nie e, masz jeszcze Inka. Dobra, damy ci Inka, bo jeszcze Inka nie masz.
E, więc dobra. Nie wiem, czy z tego konta ci dać, czy z innego. Ale dobra, nieważne. Może dam ci jakiegoś dripka albo inka. O, mam dużo drip. Okej, no to inka ci damy. Powiem jedno, że nie pamiętam, od kogo był ten ink. Jeżeli komuś inka oddałam yy, i kogoś inka oddałam, no to przepraszam bardzo, ale ja nie wiem. I wy mi tak, tak dużo inków dajecie, że ja nie wiem. Dobra, tego inka damy. Pozdro... Ty... No, pozdrawiam cię, Ariana Grande trzy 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 jeden, więc nie wiem, od kogo był ten ink i naprawdę święcie zapomniałam. Więc dobra, może już przejdźmy do sedna odcinku, bo ja tutaj takie na chill, chill, chilloutuję. Pozdrawiam bardzo serdecznie, no i przejdźmy do otworzenia tej tego osiągnięcia. Będzie tak mega, oh my gosh, ja pierdzielę. Więc dobra, od, otwieramy, otwieramy, dobra, dobra, no Jezus, otwieraj już się. Dobra, dobra, więc tak, od, odbieramy to osiągnięcie. Będzie tsunami jakieś? O Boże. Ariana Grande, dziękuję za pozdrowienie, zlagowałeś całe M S P w tym momencie. Ej, mamy dwudziesty siódmy level, a, a nie, nie dostałam nagrody? Dostałam nagrodę, no. Fajna nagroda jakieś badziewie, ale dobra, y, y, powiem to i tak oddam albo dam Ani, <laughs> bo ona zbiera. <laughs> No, no sorry Ania, jeśli oglądasz ten odcinek. Ale dobra, mamy dwudziesty siódmy level, brakuje mi do kolejnego levela osiemset dwadzieścia pięć tysięcy, więc mega się po prostu jaram. Więc tak, dziękuję wam wszystkim za oglądanie, bo to miał być taki krótki w sumie odcineczek, za którego nam, no, wam naprawdę bardzo dziękuję. Zobaczymy, ile mamy w skarbonce. W skarbonce mamy dwieście pięćdziesiąt dziewięć ka, wow, więc otworzymy sobie skarboneczkę oczywiście. Razem to będzie czterysta tam ileś, więc otwieramy. Więc brakuje mi pięćset dwadzieścia dziewięć ka, więc y, dziękuję za wszys-, y, wszystkim bardzo. No i teraz damy y, może tutaj jeszcze pozderko osobom, które y, coś mi dały, więc pierwsze pozderko leci do osoby o niku, y, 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 oso-, o, do osoby o niku Paria, o ile ją tutaj znajdę, tak. Paria, i ci, co ci wyślemy? Wyślemy ci przytulasa, proszę bardzo, Ania ma do, dostajesz ode mnie przytulasa. Więc tak, proszę bardzo, dla Pari. No i jeszcze dla Ariany Grande.
No i tyle. Więc kochani, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. E, nie zapomnijcie oczywiście o tym, o czym wam, o, o, o co wam, o co was prosiłam na, na poprzednim, o, na, na początku odcinka. Ogólnie za dwudziesty siódmy level dostaniecie badziewie, więc no polecam wykonać to zadanie, o ile macie diaksy, bo jak nie macie diaksów, no to mm, trudno będzie wykonać zadanie, które jest za diaksy. Ale dobra, e, ja to wykonałam tylko dla fejmu i dziękuję tutaj za prezencik Ariana Grande. Wow, dzie- dziękuję bardzo za kokardkę Pixel. Wow, dziękuję bardzo. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, kochana. Dziękuję ci bardzo, jesteś mega milutką osobką. Bardzo ci dziękuję. No i co? E, zapraszam mm, was do oglądania moich poprzednich odcinków. No i co? Bajo!